Jesteśmy w ciekawym budynku z lat pięćdziesiątych, w którym wystąpił problem po termomodernizacji budynku, czyli po ociepleniu budynku, po wymianie okien wystąpił problem z wentylacją. Ta wentylacja jest nieskuteczna, pojawił się na ścianach grzyb, pojawiły się wykwity. No idziemy do środka i pokażemy, jak to wygląda i co zrobiliśmy przez ostatnie dwa dni w tym domu z naszą wspaniałą, wesołą ekipą. Chodźcie tam, wchodźcie. Weszliśmy do wiatrołapu i tutaj chłopacy, Kuba pierwszy opowie, co zrobiliśmy w wiatrołapie.
Tutaj założyliśmy anemostat liniowy wyciągowy, żeby usunąć całe brudne powietrze z wiatrołapu.
Dalej, może tutaj Łukaszku, dalej powiedz mi, co tu narobiłeś w tym pomieszczeniu?
Tutaj w pralni zainstalowaliśmy również wyciąg.
Czemu żeście zrobili jakieś dziury w kominie? Czy w czym? Co tam się wydarzyło?
No, zlikwidowaliśmy komin wentylacyjny, stary grawitacyjny i w tym miejscem przypuściliśmy przewody wentylacyjne.
Mhm. Okej.
Bo była, wszędzie była podłogówka i nie było innej możliwości niż przejść kominami.
Okej. Czyli wszystkie przejścia tutaj schodziliście szachtami wentylacyjnymi.
Co? Tak.
Dalej, co tu mamy za pomieszczenie? Takie, taki salon. Salon, tak? Salon. Taki salon, nie?
Hmm?
To to Patryk może, co tu w salonie Patryk zrobiliśmy?
Tutaj mamy dwa nawiewy, żeby dwie rury nawiewne, tak, żeby czyste powietrze wpadało do salonu.
Mhm. Dwie rury nawiewne, tak? siedemdziesiątki piątki. Mhm. Super. Wiem, że z informacji, które daliście mi, w kuchni nie ma nic, tak?
Idziemy dalej.
Tutaj nie dało rady.
No nie. Nie dało rady, bo było odpowietrzenie z kanalizacji było umiejscowione w kominie i nie dało rady wcisnąć już tam rury.
Nawet jednej nic się nie dało, nic się nie dało zrobić.
Nawet jednej, no.
No dobra. I co tu jeszcze mamy, jakie mamy pomieszczenia?
Tam jeszcze jest jeden nawiew.
Jadalnia, jadalnia. W jadalni chyba się udało już, nie?
Nawiew jest tam, no.
To teraz ja opowiem. Tutaj w jadalni jest umieszczony nawiew. Został on doprowadzony z tego miejsca. A jak tutaj zjechaliście na dół, powiedzcie?
Też kominami.
Też kominami, tu, tutaj są szachty.
Też szachtem.
Dalej.
Te pomieszczenie to jest łazienka pod schodami, więc bardzo fajnie w ogóle, że zostało tu wykorzystane. No i tu jest, w tym miejscu wykonaliśmy wyciąg, tutaj nawiew do, do jadalni. No i idziemy na górę. Kto na górze poopowiada teraz, co tam ciekawego?
Idziemy od rozdzielaczy.
O. Ja tam tego nie oglądam.
Tutaj jest najlepiej.
Tam jakiegoś pająka wpuścili na sufit.
Tutaj jest najładniej. Tutaj i tutaj.
No to Kuba, bo to pewnie ty zrobiłeś. Jak tak, jak tak patrzę na to, to na pewno ty to musiałeś zrobić.
Ja akurat.
To opowiedz o tym wszystkim.
Tu Patryk robił. Tutaj mamy dwie puszki. Zamiast jednej mamy dwie, ponieważ jest stary model puszek i one są odrobinę niższe od tych nowych.
Mhm.
I pan inwestor stwierdził, że woli ten centymetr zabudowy zrobić sobie mniej i dać zamiast jednej puszki z trzema rurami dwie puszki podwójną i pojedynczą.
No okej.
Tak też jest ok. Można tak zrobić. Tutaj mamy, tutaj jest ten szacht kominowy, który widzieliśmy, schodził tam do tej łazieneczki pod schodami i do jadalni. Cały tutaj, tutaj mamy drugą komorę komina, jedną zostawiliśmy, zostawiliśmy po prostu, a drugą usunęliśmy. U góry mamy dwie puszki rozdzielcze, wyżej puszka wyciągowa i ta niżej tutaj puszka nawiewna.
Hmm? I rekuperator?
Rekuperator będzie wisiał tutaj z granicą, powiedzmy, tej puszki, żeby tutaj panu inwestorowi zająć jak najmniej miejsca w garderobie.
Mhm. Jest tu przewidziany rekuperator jaki?
Panas trzysetka.
dwanaście trzysta Black. Ten taki kompozytowy, fajny mały rekuperator.
Tak, no, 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 ten taki kompozytowy, dokładnie tak. No, tam jeszcze do łazieneczki.
Okej. I czerpnia wyrzutnia jest planowana przez ścianę.
Tutaj, wyrzutnia będzie tutaj przez ścianę, a czerpnik damy gdzieś tutaj, żeby środkiem schodziły rury nawiewna i wyciągowa.
Mhm. Mhm.
I tam jeszcze szachtem będziemy puszczać, tym kominem jeszcze będziemy puszczali y, odpływy ze skroplin do łazienki.
Super. Dobra. I tam do łazienki będzie wpięte.
Mhm. Dobra, idziemy. A, a, tutaj jeszcze mamy jedną puszeczkę wyciągową do garderoby.
Tu jeszcze.
Udało nam się takim fajnym zawijasem tam zmieścić pięciometrowy odcinek, żeby nie było hałasu.
Patryk. <laughs> Patryk, opowiedz tam.
O łazieneczce.
Łazienka? Łazienka.
Tutaj mamy łazienkę.
Łazienka taka w sypialni.
Tak, tutaj mamy trzy wyciągi, żeby całe brudne powietrze wyciągło. Tutaj mamy przejścia do łazienki i do pokoju.
Tak jest.
Hmm? Okay. I idziemy dalej.
Idziemy. Tutaj zrobiliśmy podest, żeby pomóc panu inwestorowi z zabudową.
Bardzo ładnie tutaj, tak?
Tak, podest dla bezpieczeństwa zrobiliśmy.
Bardzo profesjonalny, tak, z zabezpieczeniami.
Nie trzeba.
Deski oczywiście certyfikowane odpowiednimi atestami B H P.
Tak.
A kto robił tą ładną zabudowę z, z G K?
Patryk.
Też na życzenie pana inwestora?
Tak, tak, na życzenie pana inwestora zrobiliśmy.
No i bardzo ładnie. Aczkolwiek na tym filmie tego nie pokazujemy, ponieważ nie jesteśmy regipsiarzami.
Nie chcemy robić, tak jest. No i tam mamy jeszcze dla bilansu daliśmy jeden wyciąg nad schodami, żeby całe to y, ciepłe powietrze, które się zbierze pod sufitem, żeby nam fajnie wyciągnęło i ogrzało wymiennik.
Tam jeszcze nie jest puszka e, zamontowana, bo tutaj też pan inwestor musi sobie zrobić zabudowę. I tą, tu pan inwestor będzie robił zabudowę i puszkę, zabudowę z kartą gipsu będzie robił i puszkę liniową będziemy dawać tam w tą zabudowę.
Zabudowę meblową, tak? Do... A z kartą, okej.
Tutaj mamy rury zostawione do puszki.
Okej, a rozumiem, czyli ta szafa będzie dosunięta do ściany i nad szafą będzie zabudowa i, i skrzynka szczelinowa.
Tak, a to będzie nad, nad szafą będzie zabudowa i tą puszkę tam sobie, tak, dokładnie, no. I tutaj mamy ten drugi szacht kominowy, który idzie do wiatrołapu, do salonu i do tej pralni, co tam była.
Puk, puk, puk.
Tu nie kręcimy.
Możemy. Tutaj, tutaj kręcimy, ale tylko tutaj. Tu jest anemostat szczelinowy, który wychodzi z tamtego pokoju, no i nawiewamy tutaj pokój.
Dobra, i ostatnie pomieszczenie.
I ostatnie pomieszczenie. Łukasz, może ty, bo najmniej gadasz.
O, puszkę no.
Tu udało nam się nie rozwalać całego sufitu i poprzepuszczać e, rury nad.
Troszkę trzeba było się pomęczyć z przykręceniem tej puszki tam, ale fajnie się udało. Nie trzeba było wycinać większej dziury.
No i bardzo fajnie. Udało się nie rozwalić pół domu przy okazji zrobienia rekuperacji.
Tylko trzy czwarte.
<laughs> Tylko w jednym pomieszczeniu. Czekaj, to wezmę od razu puszkę.
Także ja myślę, że no, jak na instalację centralną to jest całkiem ok. Mm, nie wiem, co jeszcze dopowiecie z waszej strony, jakie trudności żeście napotkali przy takiej instalacji. Wolicie robić takie domy, czy nowe domy?
Nie no, wolimy robić nowe domy, bo jednak w nowych domach nie trzeba przede wszystkim wszystkiego rozwalić, żeby najpierw, żeby zacząć rozkładać instalację. Tylko wchodzimy, ewentualnie robimy przekucia przez ściany, odwierty i rozprowadzamy sobie instalację.
Teraz jeszcze pokażę Wam kwiatuszek taki. Tutaj nade mną jest objaw braku wentylacji w tym domu.
Powód, jeden z powodów, dla którego
Doskonale widać. Jeden z powodów, dla którego inwestor zdecydował się właśnie w tym domu założyć centralną rekuperację. Zastanawiał się jeszcze nad tymi rekuperatorami przez ścianę, ale niestety one są fajne, jak nie ma wyboru. Jak jest wybór, to lepiej zamontować centralną rekuperację, dlatego że tamte rekuperatory mają dużo niższą sprawność, szczególnie w minusowych temperaturach. Tak naprawdę testowałem to i to nie będę tu się wypowiadał też, żeby nie obalać tych test producentów, ale ceramiczne wymienniki na przykład po około dziesięciu sekund, po około dziesięciu sekundach nawiewania tracą całkowicie swoją sprawność i nawiewają tą samą temperaturę, która jest na zewnątrz.
Łukasz, nie?
A, no Łukasz jeszcze opowie o odgłosach z zewnątrz, nie?
Właśnie decentralny.
Bo tutaj leci obok inwestora dosyć ruchliwa droga ekspresowa. No i jak otwierał okno, jak wentylował mieszkanie.
tory.
No to hałas, to samo co przy rekuperatorze decentralnym.
Jest cały czas tak, jakby było uchylone okno.
Mm.
Cały dźwięk wpada.
No tak, tak, właśnie, dokładnie. Jak zamontujemy też decentralny rekuperator, to jednak dziurawimy tą ścianę.
Mm.
I mieliśmy taki przypadek bodajże gdzieś też przy głównej drodze, gdzie inwestor chciał zamontować parę rekuperatorów i potem słyszał odgłosy z zewnątrz, no i no za bardzo nie dało się z tym nic zrobić, wytłumić tego.